Znaczy to...
Dawaj, dawaj!
To ja też nie słyszałem, kurwa.
Chodźcie go kamieniami.
Dawaj!
Pani wyspierdalaj, bo mi kamieniami rzucali.
Elegancko.
But mi się rozjebał.
<laughs> Mi też się rozjebał. Ale patrz, ja daję na czworaka. <laughs>
Da radę. Tutaj zjedzie.
Stromo, nic nie wyjdzie.
Ty kurwa, bo czekamy na ciebie.
Pana go.
Ja, ja miałem nie czekać. Już powinieneś zakład przegrać.
Chłopie, to dopiero jedna trzecia.
Ta jedna trzecia, ani jednej trzeciej nie ma. <laughs> Ja ci pomogę, zmotywuję cię tak jak wczoraj Azę motywowałem.
Chodź!
No dawaj! No czego się schowałeś, nie widzimy cię teraz. O, jest! Podnieś rękę!
Na głowie nic zostało. Z kamienia sobie był powiem.
Chodź!
On jest jak kot na czterech.
Ten podnoszę.
Nie ma.
Krawa Maga rządzi.
Nie ma szans, żeby tu wejść. Już niedaleko, dawaj, dawaj.
Pomyśl, że jesteś alpinistą. Plus trzy minut zawsze alpinów.
Dojdzie tu, już niedaleko jest, ty. Spocznij sobie chwilę. Pierdolnie zaraz pierdolę. Dawaj.
Dawaj, ziomek.
Ej, zbierajcie go.
Dam radę, nie mój duchu.
Ty, bo dwadzieścia szatów czeka.
Jesteśmy w tym miejscu, w którym dziewczyny wczoraj doszły, dalej już nie poszły.
Dziewczyny tu nie doszły.
No nie, jedna doszła.
Wódka siora tu doszła.
No, no.
No to drugi.
<laughs> Zobaczymy jak ten.
Pierwszy doszedł, nie?
A czemu?
Aza też doszła.
Co ty, zaś nie wiedzie, on już nie.
Ej, słyszycie?
Co?
Weź, weźmiemy Hubert pewnie
Ej, tylko nie wypierdol mi się czasami.
Ej, bisku, bisku. O tam stromo będziemy wychodzić, zobacz, o tam.
No to czekaj, ja trasę wybiorę, don't worry about it.
Chyba nie pierdolą w tył. Tutaj to skarpa w chuj. Dawaj, już niedaleko.
Gdzie lecisz?
Dobra, my czekamy.
Ja pierdolę.
Typie, bym spalił kurwa jaki fajek.
Wychodzić to zajebiście.
Nakamerujesz to?
Już kawałek.
Dawaj!
Ale ty, my się nie podtrzymywaliśmy krzaków, już zakład powinien przegrać.
A, to i tak już potem, bo ja za długo czekam na niego.
Chwyty dozwolone są.
Kurwa, ja głodny będę, jak tak będę czekał na niego tyle.
Wow!
O.
Co?
<laughs> Uważaj, bo one czasami się łamią. <laughs> Tak jak ci mówiłem, że czasami ktoś może ci rękę, kurwa, ten.
Chcecie blancika chcę spalić.
Chcesz, to może dam ci doping, ziółko.
To jest.
Lepszy, lepiej będzie ci wychodziło się.
Jest już na górze, dawaj, dawaj.
<laughs> Nie przestawaj.
Chwila.
Kurwa, chwila, ty, ty, ty już <laughs> wyczerpałeś limit odpoczynków, kurwa.
Tak. Patrz na to, kurwa. Elegancko.
Dawaj już, dwa, dwa metry. Tu już łatwo jest.
Wow. Kurwa.
Nie pierdolnij tam na tym.
Ja pierdolę!
O.
Ja pierdolę!
Dawaj! Nie wymiekaj!
Dajesz radę, nie wymiekam. Dajesz radę, to będzie ciężko, my to wiemy.
Jak trzeba się wyjebać.
Ej, tylko kurwa, weź się nie pierdolnij, proszę cię, kurwa.
Da radę, kurwa.
Kurwa, ja nie dam rady.
Pa.
No to ja chcę lepiej, żebyś dał, kurwa, jakbyś nie dał i miał spać stamtąd, kurwa.
O, tego nie, tego się nie trzymaj, bo to pierdolę.
No dobra, ale podpowiedzi się udzielamy.
Jesteś czy nie?
Nie.
Nie, nie, nie.
Nie. Kurwa!